Bo się szkółka rozpoczęła, dlatego tak mało osób. Cześć. IT, HC. Siup. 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 O, już tam słyszę, że otwiera te pomieszczenie, bo to chyba nie jest ulepszara. O, to ja chcę. Pistoleta nie ma. Pistoletu, przepraszam. Jezu, pistoletu, Boże święty stor. O, karciocha, druga karciocha. No i w sumie spierdolando, bo monet nie ma. Także lecimy. Muszę sobie, znaczy no... Starość, nie radość. Ogólnie to muszę sobie, ale to na razie to bez różnicy, ale jak będą już te monety, to muszę sobie zbindować je pod X-a. Albo, nie, no pod jakiś guzik po prostu o to chodzi.
Attention, all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
To w sumie może być broń, ale obstałem, że naukowiec się tu zrespił. Ale nie, a to wezmę.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Żeby sąsiad nie miał. Chyba jaja. Ja pierdolę, to nieźle. Mogłem na Exita w sumie, ale to i tak by mi dużo nie dało. No ja nie, no jaja to są kurwa, no. Przecież to gra się nawet nie zaczęła. A no oczywiście, kto kurwa mógł być? No przecież mogłem się domyślić, że to będzie Badnikaro. No przecież, ale przyjemność czysta z grania z Badnikaro, naprawdę. Ajajaj, jakby ten skill się na CS-a przełożył, to by było dobrze. <laughs> Nie no, super się gra, naprawdę. Badnikaro, fajna gierka, podoba mi się. Nie wiem, ledwo poszedłem, kurde, do ulepszary, już Badnikaro, kurde, siedzi łazarzem i kampi, no przecież beka.
Oho, ciekawe gdzie poszedł.
Ja pierdzielę, no. Zero zabawy, naprawdę, zero, po prostu zero. Ach. Dobra, jak tam idzie Wichrowi?
Pogada chyba SCPK.
Czyżby jego ostatnia wola?
Nie, Wicher?
Gdzie ty jesteś? Nie chcę cię wyzwolić jeszcze.
Tutaj.
No.
Loki ucieka. Badnikaro na drugim elewatorze, więc nie znajdzie. Naprawdę! A jeszcze Jakubałkę. O, Jakubałka awczy? Albo się zdesynchronizowało? Obstałem, że awczy. Chyba awczy. Albo mi coś się zlagowało?
To jest ten
Nie no. Co tu się? Może coś na Discordzie gadają? Też nie. O, wrócili. Znaczy Badnikaro wrócił? O, Jakubałka też, dobra. To.
kartę, czyli teraz...
Zieloną naukowca.
A, dobra.
Wow, imirr
No to musimy znaleźć
Wow.
shoty w torze? Wow.
śmiałka.
No wow, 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 wow.
Wow, wow. Oj, my na obserwatorze sami tutaj sławy, sławy YouTube'a.
Jo pierdolę jeszcze, ej, Big Quicku.
No co, no stwierdziłem, że ulepszę kartę. Nagle wziąłem sobie telefon do ręki, ulepszam sobie kartę na luzie i nagle tepa mi na drugą stronę ulepszarki i tylko słyszę
Spoko, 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 spoko. Ty ulepszasz, ja słyszę, jak ulepszasz, więc z tego wiedziałem, że jest ulepszarka. Idę tam, a wychodzi Łazarz i kurczę, oczywiście mnie goni kto to Badnikaro!
Swoją drogą ciężkie SCP się trafiły, w sensie inaczej, ciężkie osoby na SCP, chociaż oni są, ale nie ugrają tego.
Ale przyjemność! Nie, oni ugrają to, na luzie.
No chyba, że będą tak jak Klapek grali lub jak Delvex, czyli się poddają od razu. Ale to nie jest wcale dobre połączenie Łazarz z komputerkiem, to jest wręcz chujowe połączenie.
No, w sensie jak...
Gorszego się nie dało, ale gorszego się połączenia nie dało.
No ale oni to pograją, zobaczysz.
Czy ja wiem, patrz, ile osób właśnie ucieka.
Tak, ale to dlatego, że Badnikaro i Jakubałka awczyli.
W sensie ucieka, jeden naukowiec ucieka, no.
Tylko dlatego, bo oni by mieli awka. Widziałem na specu. Gdyby nie to, to oni by pewnie wszystkich zjedli. No.
Oj, chyba ktoś nas uprzedził.
Oj tak.
Jest Warhead włączony.
Oj jest. Loki. Loki ucieka.
Nie no nie.
Ile w ogóle jest? 4 minuty.
Czekaliśmy na ciebie.
Ojejku, jak miło, dziękuję. Naukowiec nie czekał? Strzelam go. <laughs>
Ja Dobra, czyli dwa deki zostały, Loki ucieka, no to dwa deki, Jakubałkę, Badnikaro, tyle tak naprawdę.
Dobra.
Wątpię, że jako chaosy się zrespimy.
Ej,
Szansa jest chyba zerowa. No, jakiś kurde, co to jest? O Boże, co to jest? Dziwny robak, jakiś taki malutki. Mam nadzieję, że to nie jest to, jak to się nazywa, pluskwa? Nie, ale chyba to nie jest pluskwa, to bardziej wygląda jak jakiś taki... No nie wiem, jakaś mucha, ale kurczę no. Jak to pluskwa, to się boję. Nie miałem nigdy pluska, ale jak poczytałem sobie o pluskwach, to... <laughs> Delvex, Dawid, winda jedzie. Kto jedzie windą? Badnikaro? Ta, Badnikaro, no to... On ich zamknie i to jest tyle tak naprawdę. No. Współczuję im.
Słuchaj, nie, słuchaj. Bo ten, Delvex poszedł do łazienki, miałem go przypilnować. Nie możesz tego zrobić, Badnik. Bardzo cię proszę, miałem go przypilnować.
Wow.
Tylko...
Wow.
Taki właśnie jest.
Wow. Jak się bawisz, Delvex?
Do dziury spadłem.
Bo kurde, do toalety poszedłem na ten tryhard spot.
<laughs> Wiem, widziałem to.
Nie no, naprawdę, beznadzieja.
O nie.
Ej, ale masz chyba bana na narzekanie. Na Badnikaro.
Ale zdenerwowany jestem.
No ale masz bana, nie możesz.
Zaraz se wyjdę z tych nagrywek po prostu, bo się nie będę denerwował.
Spoko. Nie no, zostań, Delvex, dla widza.
Kurde. Co tylko go spotkam, to od razu się na mnie rzuca krwiście, nawet jak do toalety nie mogę pójść na szybko.
No.
No.
Ej, tragedia. Myślałem, że na ciebie poczeka.
Popierniczy mnie! Chcę kapitana! Ja mam granat.
To proceed with standard evacuation protocols until an
Macie szczęście, że windy nie było.
destination.
Dobra, i
Subjects.
No.
A, czyli zostały dwa... A nie, dwa deki zostały załatwione, bo to był Delvex i Dawid. Dawid żyje chyba, nie? O, Dawid żyje, no. Chyba że na przykład... Delvex się zastanawia.
Został.
Wow.
Dobra, chodź.
Ale piw paf.
Ale strzelił.
No. Piw paf, piw paf.
Chodź, ulepszymy na fajna broń i będzie git.
No, zakładając, że nie spotkałem Badnikaro.
No i tam na pewno nie spotkamy.
Na pewno.
Ale jak już ulepszymy, to weź, jak my go postrzelamy.
No to zamkną nam drzwi i zginiemy.
Nie, no co ty. Co najmniej 3 pociski wystrzelimy.
Oho, no to już.
No to po robocie.
No i ucieka.
A nie, czy nie wyszło? No ale muszę zaoszczędzić trochę sprinta. Ale lagi. Halo. Też mieliście takie lagi?
Nie, ale jakieś takie pojedyncze dziwne ściny mam czasem, no. Ale teraz nie miałem.
Gdzie tu? O kurwa, od kiedy to jest zamknięte?
Tak, ja żyję. Imirr shoty żyje. Już nie żyje.
Nie wiem, ja na przykład Eybiego ciężko słyszę przez radio, tak cicho, nie? Tak cicho.
Chociaż go trochę opierdzielę, może jeszcze ucieknę to. Opierdzielę go bardziej.
No.
Oczywiście, że nie.
Myślałam, że ktoś przeżył.
Dobra, chociaż trochę owalony.
Nie no, z nas nikt.
Legenda głosi, że będę miał tę nową broń, no ja pierniczę, chciałbym nią zagrać raz, no. Nie ma szans nawet pójść do ulepszary, żeby zrobić.
Miałeś szansę, Imir, w urodziny, a nie chciałeś, pogardziłeś.
Nie, nie pogardziłem, po prostu nie chciałem wykorzystywać urodzin do tego.
Urodzinową bronią. No to za rok może urodziny drugie.
Ta, bez kitu, no, chyba za urodziny dostanę, na następną urodziny dostanę tę broń.
<laughs>
Ja pierdzielę, no ja ją dostanę, to ona już będzie znerfiona pewnie.
Pewnie tak.
Kurczę, no.
Nie no, naprawdę znerfienia potrzebuję akurat serio.
No, <laughs> dlatego chcę nią teraz zagrać. Chyba nic nie trzeba w niej robić.
Jeju.
Może to? Timing, speed, nie wiem. Laser? Chyba laser w sumie. Nie wiem, czy coś w niej zrobić.
Imirr shoty.
Imirr shoty.
Jak tam?
Chujowo.
SCPK?
Badnikaro troszeczkę obity.
Heavy.
Aha.
No właśnie, no, Badnikaro jest też heavy w tej...
No nie
Nie pamiętam, jak to się nazywa, no.
No.
Ale no nikogo nie ma w lajcie. O, już nie żyje klasa D. Tylko zostały dwa SCP-ki.
No
Jest w serwerze.
Wzięli się na mnie, no.
SCP-ki ja?
Trzy jeszcze NTF-y.
no. I, no,
nie kłam, chuju.
No nie no, nie mówiłem, że nie.
Ale zginął od tego, od Bonikaro.
Tak. Tesy odpalił drugi raz.
A to było niemiłe zachowanie.
Znaczy nie, od Badnikaro, od Jakubałkę zginąłeś.
Znaczy Delvex chciałem się dowiedzieć, jak się zginął, bo miałem go przypilnować, bo on przeciwko.
Delvex zginął tak po prostu, że poczekał aż...
Nie, Delvex.
Poczekał, aż się ruszy, ruszył się i od razu... O Jezu.
Wybacz, Delvex,
No, tego komputerek może Tesę odpali drugi raz i tak zginął. Tak samo Dawid tak zginął przed chwilą.
A, nie wiedziałem, że jest komputer.
Dlatego ogarnięty komputerek według mnie to jest naprawdę mocna rzecz. O, ciężko to jest.
Jak wyszedłem z ludowego, to się zrespiłem dosłownie nad przepaścią. Jakbym zrobił jeden krok do tyłu, to bym już spadł dawno. Nie wiem, czy ktoś widział.
Nie.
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 A szkoda.
O to. O, może jeszcze pogra? Wow, dobra. No nie, no tutaj to jest dobry, dobry spot. Jeżeli mu się nie zatnie klawiatura albo nie zwali, no to... No to może sobie lurować.
O kurwa.
<laughs> O, siema.
Spadek, akurat klatkę dostałem. Akurat klatkę nie udało się, szkoda. Ale trochę mu chyba zabrałem coś.
Ta.
Lecimy z powrotem, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Nie wiem, czemu umarłem na hita, ale to tylko szczegół. O, aż mnie cofnęło z wrażenia. Aha.
<laughs> Dawid, czemu to zrobiłeś?
Tak, to ja byłem.
No, Dawid, poczekajmy na nich, no.
No dobra, ale jak coś to...
Dawid, ale czemu? Czemu? Powiedz mi czemu, mogłeś chwilę poczekać.
To quick.
Dobra. Mógł chwilę poczekać.
Ogólnie to Quick wam zamknął, co nie?
No.
Quick, ty kurcze.
Wow, Quick, nice.
Ajajaj.
Nie, to Dawid.
To Quick, no.
Nie, to Dawid.
To wcale nie było mnie wcześniej, nie.
Nie. To prawda, nie byłem. Muszę się zgodzić w 100%. O, ale monetki. No imirr shoty.
Albo Witcher.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun.
Nie wiem, czy wiedziałeś, ale usuwanie Organic Substation is now on. No.
O, fajno.
No, fajne, fajne, no. Zastanawiam się w ogóle, imagine, że wpierdalasz się do placówki bez radia.
Czekaj, nowa broń.
Tutaj kolega przyjdzie jego, wiesz, więc ja bym się stąd raczej zmywał.
Dobra,
Ja pierdzielę, no przecież.
Ale to już tym razem mu się udało niestety, no. Także ja bym się zmywał.
No Imir! Nie! A właśnie miałem ci tą broń dać.
<laughs> Najgorzej.
Dlaczego się za mnie wykładacie, jak Jakubaka wiadomo, że tutaj jest. A to widać nawet.
Nie, myślałem, że jest cooldown na Tesla, ale...
Nie tego zamyka się, prawda. Aha, bo ten tutaj...
Nie wiem, patowa sytuacja, no nie ma nic do roboty tutaj. Na Tesla jest taka mocna, jak się go ogarnia. Naprawdę.
Tabletki.
Wolałem zrobić
Ja myślałem, że na Tesli jest cooldown, bo widziałem, że ktoś zginął i myślałem, że tego, że jest cooldown, no to niestety, kurde, komputerek mnie zabił. Ojej.
Nie, czemu by nie?
Ale biegają. Ty.
Śmiesznego zrobiłem, zobacz, zobacz, zobacz. Pana to tu Tesla jest.
Wow.
Siemaneczko, z tej strony Gimper.
Patrz, no weź.
Gimper Mamiko.
Jak będziesz szedł, to zobaczysz.
Wow, imirr shoty, ja pierdolę. Gdzie jest Imir, słuchaj. Gdzie jest MTF, no powiedz.
Co jest?
Imir, powiedz. MTF, no
nie ma, nie żyją.
No to kto jeszcze został?
No, SCP-ki.
A, i my teraz musimy jako CIA tak zabić?
Tak. Tak.
Wow.
W takim razie.
A gdzie są?
Wiesz co, Badnikaro jest na jakiejś Tesli, teraz pick up heavy, tam jest dym i goni się z resztą chaosów. O! <laughs> Siema.
No wow.
Co tam,
A ja postawiłem ten dzban dymiący na Tesli, że zasłania w ogóle całość.
Śmieszny prank, no. Udało się.
Dzięki.
To jednak łobuz
Powiem tak, Sandwich, każdemu, rozumiałbym, że każdemu to postawisz i nas sprankujesz, ale że im... No...
Komu?
No Badnikaro Jakubałkę pomogłeś, no już bez przesady, no.
No nie no. Ale Badnikaro mnie później zabił. Widzisz, jaki on wdzięczny jest? fajnie?
No, No to Właśnie dlatego się nie opłacało,
nie fajnie.
Cześć.
Nauczka na przyszłość.
No weź mnie nie...
No kurde.
Co jest, nie zauważyłam go.
Był koniec, był koniec,
O, już koniec. Robaka? Nice, to nieźle. Jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj, dawaj, mów no. Nice.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Wow! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Jezu, nie, spokojnie, dobra, przepraszam, nie mów, nie mów, <laughs> bo będzie problem, już ledwo tam dyszysz. O nie, jeszcze zaraz UW powiesz, dawaj, dla widza.
Nie, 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 ja nie
No, dawaj, dawaj, UW, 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 UW. No powiedz, no.
Normalnie mi za to płacą.
Powiedz, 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 powiedz.
Normalnie mi za to płacą. Nie, chłop to klipuje w tym momencie pewnie, nie? <laughs>
No i pięknie.
Co, widzę, że pewnie klip zrobiony został, nie?
Tak, nawet 20, co?
<laughs> Chłop specjalnie to spamować klawiaturę, żeby być pewnym.
Dajcie mi scientista. Tu będzie na górze. Będzie czy nie będzie? Była? Ajaja.
Yep,
A, no to dobrze.
Serwerownia ma zawsze tą gwarantowaną kartę, klatka doga ma zawsze gwarantowane szafki.
Nieprawda, nie, bo ktoś może zabrać.
Strony, no niby tak, ale z drugiej strony, z jednej strony fajnie, że są gwarantowane, ale z drugiej mi się to nie podoba, bo gra traci na roguelike'owości. Chociaż w sumie w tym momencie też twoja wiedza jest rozszerzana przy każdej gierce o to, więc...
O, Tesla leci.
Zmienna, która się nie zmienia. Trzymaj, to się bardziej to przy...
Wow!
Czekaj, ja użyję i ci dam. Trzymaj.
Wow. A czemu jej użyłeś?
Bo ticket.
A.
Wiesz, ja się nie będę używać, ale cooldownu sam ty nie dostaniesz.
Okej.
Chcesz kartę?
No chyba ta, no. O, moneta, użyję. A nie, czekaj, nie działają. No niestety. Taki bajer. Komputerka nie ma.
No bo jeżeli to są tak samo tikety oraz tego, zbrojownia potem.
Dobra. Szkoda, że nie mam zbindowanej czapeczki. Oj. <laughs> To było nawet śmieszne.
Strasznie pusto.
No, chyba powybijali wszystkich po prostu.
Weź sobie 500. Komp.
No bo Quickowi powiedziałem, że jak mnie zamieni, to ten.
Ty chuju, no! Zasrany.
To ja, to ja.
<laughs> Ja pierdolę, popierdoli mnie w tej grze.
Uff.
Nie wiem, kurwa, no.
Chyba koniec będzie.
<laughs> Ile tych zombiaków jest?
Wskrzeszają cię, ale super masz, mnie nie
Danger.
Idę na
Light
wskrzesili.
Teslę.
containment zone overall
Baw się dobrze.
A to nie ja.
O!
decontamination in
O,
Kto to był?
T-minus 10
a myślałam, że ciebie.
Też tak mi... A nie,
minutes.
Ty tam leżałeś?
nie.
Co jest?
Nie, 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 nie. Bo mnie pogonił Dawid. Jezu, 75 HP w ogóle mu zostało, już mnie nie zdążą zrespić. I dobrze. Nie chcę się zombiakiem, to jest najnudniejsza klasa, jaka istnieje.
Dobrze. Ale zombiak jest fajny.
Sam jesteś kruszym chuj. Nuda, nuda.
Nuda. Nuda to jest siedzenie na i obserwowanie.
Ale chociaż możesz się zrespić jako NTF albo chaos.
Prawda.
O, Podlasianin, walony.
Ja nie komputerze. Ja lubię, ja czuję powołanie zombiaka. Wykonujesz rozkazy, dają ci tarczę, jesteś mięsem armatnim, nie musisz strzelać.
<laughs> Mogą cię zrespić, no. Jak ci idzie dzisiaj słabo.
No, mega super.
Dzisiaj słabo idzie akurat w SCP-ku strasznie niestety.
Jako zombiak, nie wiem, nie wiem.
Aż mi się płakać chce.
Wow!
Oho.
Wow!
Chyba wygrają te SCP-ki, chyba się zaraz się zespimy.
Tak. Na 100%.
No i chuj!
Jak tam brońka? AB?
Nacieszyłem się.
No.
Kurwa, nacieszyłem się.
Kurczę.
No musiał mnie hitnąć zombiak w locie, no. No to kurwa, no już końcóweczka leczenia była.
No.
Jak zwykle.
O siema. No i nie ma końca.
Oj.
Ten, co jest?
Mobile Task Force Unit
W ostatniej sekundzie.
Nie chciałeś się w tego SL-a? No nie dziwię się.
Kapitan.
Czasem trzeba sobie przerwę zrobić.
<laughs> Co tam, Imir?
A git.
O, kapitan Amy.
AB, bo cię rozstrzelam.
<laughs> Tak?
Personnel are advised to
No nie,
Nic nie
proceed
nie rób tego.
No.
zabrania rozstrzelać kapitana.
standard evacuation protocols until an MTF squad
O, jakie rozkazy?
Jestem miłym kapitanem.
reaches your destination.
Moje rozkazy rozstrzelać
Rozstrzelać kapitana.
Awaiting
kapitana.
Nie, nie
decontainment of
<laughs> Tak.
rób tego.
Czekaj.
Co? Czemu nie?
Private, sierżant. No kurczę, możemy przejąć. Razem mamy wyższą rangę.
Idę sobie tyle robić.
<laughs> Razem, tak.
Razem mamy wyższą rangę.
Na Amonga nie, ja bardziej, nawet bardziej Amonga nie chcę grać, szczerze, nie?
<laughs> Zajebiście. Dwóch sierżantów daje kapitana.
SCP mi się też powoli nudzi, nie będę kłamał.
No łatwo.
Nie wiem, czy wiecie.
Dobra, to nie ma szans w ogóle, żeby pójść na ulepszarkę, na 100% zginiemy wcześniej.
No i tam, ja tam idę.
Idziemy, zobaczymy, co się stanie.
Dobra. Ogólnie to tam było wyjście, no właśnie, w drugą stronę było wyjście.
A, okej, no to jednak... No ja nie wiem, ja nie ogarniam. I mnie prowadź.
Nawet nie widziałem.
<laughs> Macie monetki, kurczę, ten?
One nie działają, jak rzuciłam, to mi się reszka
Nie działają.
Jak to nie?
rzuciła i nic się nie zdarzyło.
Ja wam pokażę, że działają.
<laughs>
Jakoś jest mało, nie podoba mi się to.
Oho.
O nie.
Jeszcze mam moją broń.
To nie był dobry pomysł.
Czemu? Komputerek tam zamyka przecież. To będziemy mogli uciec.
No właśnie dobrze, nie mamy drzwi. Siema komputer. Pod V możesz gadać, jakbyś nie wiedział.
Wie, wie.
Komputer może gadać?
Tak!
No.
I windą pojechał. Zombiak jeszcze biegnie.
O nie, quick shoty!
Quick shoty! Kurde, no i nie ma. Rozszotował. Kogo rozszotował Mikulię?
<laughs> Rozszotował.
Ta. A nawet zone-shotował. Ale szoty. No. O! Zombiaki zada!
O kurde Bela.
Ginę. Nara.
Nie! O nie, zamknął Tutaj.
Daj apteczkę!
O... Nie mam.
No i nice.
Ajajaj. No to
O, jej!
Jej.
Jem ciało imirr shoty. Jakie dobre.
<laughs>